Cześć, za nami najważniejsza pod wieloma względami premiera dodatku w tym roku, czyli Magic Final Fantasy. Pierwszy dodatek Universes Beyond w historii, który trafi w pełni do cyklu constructed, a kartami od tygodnia można już grać nawet w standardzie. Dużo było wokół tego szumu i dyskusji, jak to U B negatywnie wpłynie na granie constructed, gdzie zaraz Sephiroth będzie walczył przeciwko Spider-Manowi i postaciom z Awatara. Tylko czy na pewno tak się stało? Jesteśmy na bardzo wczesnym etapie kształtowania się nowej mety, tuż przed gigantycznym eventem, jakim będzie Pro Tour w Vegas w ten weekend. A może się okazać, że pojawią się tam jakieś secret techy, ale zanim to nastąpi, chciałem z wami przyjrzeć się wynikom minionego weekendu i popatrzeć, które karty mogą realnie pograć w standardzie i nie tylko, no i które z nich uważam za rzeczywiście warte grania. Tytułem wstępu zaznaczę, że sam testowałem sobie przez ostatni tydzień różne rzeczy na M T G Arenie, przejrzałem też wyniki eventów minionego weekendu na M T G O i na tej podstawie spróbujemy poszukać kart, które zawojują constructed. Sam, co podkreślałem już kilkukrotnie, nie jestem fanem rozwiązania, które wplata Universes Beyond w standard, natomiast uczę się nowego podejścia do Magica jako do całego systemu. Tak jak D and D ma Forgotten Realms, Eberron i inne realia, które pączkują na Kickstarterze, tak Magic ma swoje warianty i ja będę się skupiał na tych, które akurat mi pasują tak długo, jak nie cierpi na tym mechanika, a powiedzmy sobie szczerze, mechanicznie gra jest w całkiem niezłym miejscu i z punktu widzenia designu nie można mieć zbyt wielu zastrzeżeń. Magic też jako gra, która istnieje już ponad trzydzieści lat, musi się zmieniać i ciągle ewoluować. Akurat ten moment może nie jest najszczęśliwszy, no ale takie są trendy, a za kolejne dwadzieścia lat będziemy ten moment wspominać jako mroczne wieki. Ważne jest też pewnie podkreślenie faktu, że o ile Final Fantasy teraz jawi się jako mało zmieniający set, z którego do constructed przebija się dosłownie kilka kart, które raczej wzbogacają istniejące talie niż tworzą nowe archetypy, no to za rogiem czeka nas rotacja, która nastąpi w bardzo unikalny sposób, bo z początkiem sierpnia, gdzie zazwyczaj był to wrzesień. No, wraz z pojawieniem się Edge of Eternities pożegnamy Dominarias United, Brothers War, Phyrexię, no i obie Marsze Maszyn. Pytanie, czy wtedy nie dojdzie do większych przetasowań, choć patrząc na to, co się dzieje obecnie, to w dekach dominują karty z Bloomburrow, Wilds of Eldraine i Duskmournu, no więc pewnie tak dużo się nie zmieni. No ale kto wie, co przyniesie nam też sam Tezzeret. Karty, które wyrotują, są już raczej drugoplanowe, bo tak naprawdę największym ciosem będzie wypadnięcie chyba Temporal Lockdownu, Sheoldred i Fastlandów. Golgari, Midrange i Dimir ostatnio nie radzą sobie najlepiej, więc może to nie być jakoś specjalnie odczuwalna zmiana. No dobrze, ale film miał mówić o kartach z Finala, które zaczęły pojawiać się w spisach. Zacznijmy więc od topowych, standardowych list, których możemy się spodziewać również w Vegas.
Zacznijmy od nieco już monotonnego monoreda z myszami. Tutaj spisy są tak ciasne, z każdą kartą robiącą różnicę, że trudno znaleźć cokolwiek, co mogłoby się tutaj przedrzeć. Wyobraźcie sobie jednak moje zdziwienie, kiedy w trakcie grania na arenie, pilotując sobie mojego ulubionego Golgari Midrange'a, udało mi się dość komfortowo ustabilizować na dwunastu życia z blokerami na stole i dostałem znienacka Nemesisa, który dostał Monstrous Rage'a i Self-Destruct, waląc we mnie za bagatela dwanaście w ogóle bez konieczności ataku. No bo sam Self-Destruct uderzył we mnie za sześć, no i drugie sześć poszło z Nemesisa. To, jak sądzę, był pik możliwości tej karty, ale wcale nie działa to źle z Heartfire Hero czy pozostałymi myszami, mogąc zadać brakujące obrażenia. Ja zacząłem sobie grać na dwóch sztukach, natomiast mam straszny problem z tym, co w zamian wyjąć. Skończyło się na jednym Frenzy i jednym Megabane Lizardzie, no ale nie jestem co do tego przekonany. Drugim najpopularniejszym deckiem jest Izzet Prowess. Tu spisy zdają się być jeszcze ciaśniejsze, szczególnie że cała idea decku sprowadza się do dużej ilości niskich kosztów i grania wokół tokenów ze Stormchase Talentu, Steel Cuttera czy Drake's Hatchera. Natomiast na horyzoncie pojawiła się nowa gwiazda, Vivi Ornitier, który potrafi wznieść ten deck na nowe wyżyny. Jego problem polega na tym, że kosztuje trzy, no i ma w plecach tylko trzy, natomiast akurat spod tego topora błyskawicznie ucieka. Jest chyba najczęściej testowaną kartą i sprawdza się całkiem nieźle, tylko trzeba sobie wprost powiedzieć, że to nie jest takie nowe win condition w decku, które możemy po prostu dołożyć. Trzeba pozbyć się któregoś z poprzednich i z tego co widziałem najczęściej wypada Hatcher. Właśnie na rzecz Viviego, który jeśli tylko przeżyje, to potrafi niesamowicie pozamiatać. Natomiast to nie jedyna karta, która się tutaj pojawiła. Widziałem też Astrologian Planisphere, które zdaje się pasować do ogólnej koncepcji talii, natomiast mnie osobiście się nie podoba i nie przekonuje, bo trzeba znowu coś uciąć, a w pełni w zasadzie tę samą rolę co Cori Steel Cutter, no tylko trochę gorzej. Natomiast rzeczywiście też potrafi sobie zrobić robotę. Są też karty, które są na tyle dobre, że pasują do więcej niż jednej konstrukcji, no i taką właśnie uniwersalną gwiazdą i moim zdaniem w ogóle najlepszą kartą w dodatku jest Cecil Dark Knight. Ten one drop w zasadzie nie ma wad. Stwór za jeden many, dwa trzy z deathtouchem już jest dobrym ciałem, które równie dobrze łapie myszy, jak i overlordów. Natomiast, no owszem, ma ten drobny drawback, że jeśli zaczniemy nim atakować, to bije również w nas, no ale daje nam to szansę go transformować i szybko odrobić straty. cztery na cztery lifelink jest trudny do zabicia, tylko no, trzeba uważać na nisko latające nemezisy, bo efekt może być taki, że zanim się uzdrowimy, to już zginiemy. Najlepiej chyba sprawdza się w Dimirze, natomiast widziałem go też testowanego we wszystkim, co ma czarny, zarówno Golgari, Mono B, a nawet Bounce z czarnym. Podobnie uniwersalną kartą wydaje się być Dark Confidant, niegdyś wielka gwiazda, która robiła robotę i dawała card advantage, teraz nieco zakurzona, bo zwyczajnie nie bardzo się gdzieś mieści, szczególnie że potrafi być dużym strzałem w stopę przeciwko Redowi, z którym obecnie trzeba się bardzo liczyć. Znowuż widziałem próby grania nim zarówno w Dimirze, jak i Golgari. Natomiast nie ma lepszego prezentu dla Reda jak odsłonięcie Kaito albo Gix Commanda z Confidanta.
Jeśli jakimś sposobem uda się osłabić Reda, to może czas Confidenta jeszcze nadejdzie. Chociaż trafiłem też raz na przeciwnika grającego Rakdosem, który z tego co zrozumiałem polegał na po prostu dołożeniu do Reda Confidenta właśnie po to, żeby jeszcze zyskać card advantage. W kilku dekach rzuciła mi się również w oczy Ultima. Overlordci, Azorius w różnych wariantach próbują w ten sposób rozwiązać problem nie tylko stworów, ale też artefaktów przeciwnika. Obok Temporal Lockdown to główna broń przeciwko Izzetowi i Redom, takim, które bawią się Cori Steel Cutterem. Natomiast koszt pięciu many oznacza, że pojawi się w stole dosyć późno. Równie późno na stole pojawić się ma Yuna, która idealnie pasuje do talii z Overlordsami. Natomiast o ile rozumiem, dlaczego można chcieć tą kartą grać, gdzie interakcja pozwala nam wracać Overlordów z grobu i kręcić się jeszcze bardziej, o tyle jest to taka karta, która wygrywa jeszcze bardziej, gdzie najczęściej ci Overlordzi już robią robotę w pierwszym podejściu. Natomiast pojawia się gdzieś tam w pojedynczych sztukach w taliach, no i jak rozumiem, no miażdży wtedy, kiedy się udają odpalić. Widziałem też próby grania Summon Fenrir, również w Overlordsach, przy czym znowu jest to mocna karta, bardzo dobrze wpisuje się w koncepcję talii, będąc enchantmentem, który szukuje nam land, gdzie gramy wielokolorową talią, natomiast znowu rozwiązuje trochę nieistniejący problem, bo do fiksowania many jest Analyze the Pollen, no i oczywiście zielony Overlord. No i takie teoretyczne wzmocnienie otrzymał też Bounce w postaci Ambrozy Whitehearta. Wpisuje się w ideę deku, znowu, również pozwala wracać permanent, ale jest zwyczajnie dużo słabszym Kirinem. Nie dość, że nie lata, to jeszcze nie dobiera kart, sprawiając, że moim zdaniem deck wbrew pozorom wcale nie zyskuje. Teraz, o ile do tej pory wspominałem o tych topowych konstrukcjach, które rzeczywiście widać na arenie dosyć często, tak wydaje mi się, że trzeba też wspomnieć o taliach, które nie są tak oczywiste, a również pojawiły się na horyzoncie, korzystając właśnie mocno z kart z Final Fantasy. Mnie najbardziej zaskoczył i urzekł Gruul Delirium, oparty o Summon Brynhild i Terrze. Brynhild to jest w ogóle bardzo dobra karta, tylko po prostu już się nie mieści do Reda, a bo gdyby tam był jeszcze jakiś drobny slot, to myślę, że można byłoby ją wcisnąć. Natomiast w tej talii zyskuje nową jakość, bo w całości ten deck składa się z kart, które bazują na Delirium i korzysta z bardzo właśnie nieoczywistych rozwiązań. No a tu mamy ludzika, który jest enchantmentem, sagą, więc pozwala nam tutaj się trochę zakręcić. Mamy tu też Patchwork Beastie, Keen-Eyed Curatora, Wildfire Wickerfolka, Omnivorous Flytrap. No i to na pierwszy rzut oka są takie dość przeciętne karty, które owszem gdzieś tam mają jakiś ciekawy twist, natomiast no do tej pory nie widzieliśmy ich na stołach. A tu w towarzystwie, nie wiem, Fear of Missing Out, Terry, no i paru innych sztuczek bardzo szybko zaczynają błyszczeć, no i stają się realnym zagrożeniem. Bardzo dobrze się po prostu bawiłem grając tą talią, bałem się Reda, ale okazało się, że całkiem skutecznie można z nim powalczyć. A już po chwili nasze stwory są po prostu lepsze. No i właśnie duża w tym zasługa Terry i Brynhildra. Jeśli macie możliwość, to po prostu zagrajcie sobie tym deckiem, polecam wam, bo zabawa jest przednia. No i jest to zupełnie coś innego niż pozostałe deki w mecie.
Drugą taką talią wartą wspomnienia są Selestynowe tokeny, które są trochę taką wariacją na temat wcześniejszej talii Mono White. Stopniowo budujemy sobie przewagę, nie wiem, królikami, nietoperzami, insektami, żeby wreszcie zagrać Behemota i skończyć grę. Tu znowu, karty z Final Fantasy nie odgrywają jakiejś kluczowej roli, no ale pojawia się Battle Menu, które jest bardzo elastyczne i dostosowuje się do zaistniałego problemu. Bardzo mnie też rozbawił fakt, że kiedy ja bawiłem się tym deckiem, to najczęstszym zastosowaniem okazało się być to najbardziej niepozorne, czyli dostań cztery życia, kiedy gra się przeciwko Redom. Teraz, tak jak wiem, że poruszam się głównie po standardzie, no ale tuż przed ProTourem to jest ten temat numer jeden, a dodatkowo jest mi go po prostu łatwiej testować na arenie. Natomiast moje badania zahaczyły też trochę o inne formaty, gdzie znowu wnioski są podobne. Final Fantasy jest raczej marginalne, to nie to, co jak może pamiętacie wydarzyło się wraz z premierą Lotra, gdzie momentalnie Orcish Bowmasters zawojował świat we wszystkich formatach. Mimo to na przykład w kontekście Moderna widziałem w Mardu Energy Sephiroty, no i pojedyncze Lightning Army of One, gdzie jak rozumiem celowo do Boros Energy dołożony został czarny tylko właśnie po te Sephiroty. Podobnie z Izzetem, który próbuje przemycać Viviego, no ale mam wrażenie, że w Modernie to akurat on robi dużo mniej niż w standardzie. No chyba żeby zbudować wokół niego jakiś kombo, no ale no to wtedy trzeba zmienić całą koncepcję. Poza tym na razie niewiele jest tych przebłysków w Final Fantasy. W Pionierze z kolei widziałem, że faktycznie Mono Black zaadoptował zarówno Confidenta, jak i Cecila. Natomiast poza tym nadal jest to format zdominowany przez Redy, a deki są jeszcze ciaśniejsze i nie ma tu miejsca na razie na karty z Final Fantasy. Natomiast no, jak może wyjdziemy z tego tematu standardu i zrobi się trochę miejsca na inne deki, to może trochę więcej tutaj będzie testowania ciekawszych kart. Podobnie jest w Legacy, do tej pory nie wypłynęło nic, co by mi się rzuciło w oczy z nowego dodatku, co przebiłoby się do tych top tier decków. Natomiast oczywiście, jeśli wy widzieliście jakieś inne opcje albo macie własne pomysły, to śmiało piszcie w komentarzach, sam jestem ciekaw, co jeszcze mogło się pojawić albo co po prostu przegapiłem. Z kart, które moim zdaniem zasługują na grę, a których nie widziałem, co trochę mnie zaskoczyło, jest Tifa, która z popularnym Monstrous Rage'em i Landfallem potrafi być sporym zagrożeniem, no ale ewidentnie R G, w którym mogłaby działać, jest po prostu wolniejsze niż Mono Red, który robi to samo, tylko lepiej. Zaskoczył mnie też brak Starting Towna w żadnym ze spisów, natomiast to pewnie będzie ta zmiana, która nastąpi wraz z rotacją. Spodziewałem się też prób przemycenia Clouda i Sephirotha, no ale tak jak dotąd nie widziałem żadnej skutecznej próby. Biorąc to wszystko pod uwagę, to śmiem twierdzić, że jak na razie bohaterowie Final Fantasy no, niespecjalnie zawojowali ten standard, jak i pozostałe formaty, a te karty, które faktycznie się w nim pojawiły, nie rażą jakoś tak bardzo mocno. Pozostaje tylko czekać na nadchodzący weekend, gdzie <laughs> przekonam się po prostu, jak bardzo się w moich ocenach i przewidywaniach pomyliłem. Tymczasem dzięki za wasze uwagi, no i do zobaczenia za tydzień.